Siemano, z tej strony Roksek, dla nas kolejny film na moim kanale i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam moją nową grę, czyli Present Packing Simulator. Pokażę wam ją tak w skrócie, nie chcę jakoś dużo zdradzać, jeszcze tak nie za dużo jest zrobione, ale pokażę wam ogólnie, o co w gierce będzie chodzić. I dodatkowo, słuchajcie, jeszcze pokażę wam kilka, no ogólnie całą mapę, no nie kilka modeli, tylko całą mapę. No i słuchajcie, wydaje mi się, że wam się spodoba, też oczywiście możecie ocenić, jak ogólnie oceniać tą mapę. Na razie jestem w fightmanie, zaraz sobie przejdziemy, bo jeszcze ekran ładowania wam chcę pokazać. A słuchajcie, zanim zaczniemy, to przerwam, że lecimy po 50 tysięcy subów, więc jak nie macie jeszcze suba ani łapki w górę, to ma wiecie co robić. I słuchajcie, jeszcze w tym momencie chciałem was zaprosić do mojego Discorda, Discord gdzie Roksek, ponieważ będzie tam dzisiaj konkurs, tak dokładnie w sobotę, kiedy to oglądacie. Odpalę wam konkurs, nie wiadomo jeszcze o której godzinie, gdzieś tak no w południe myślę. I słuchajcie, wrzucę konkurs na 3 VIPy do Present Packing Simulator. Jest to równowartość, nie wiem ile jeszcze robuxów, nie mam, słuchajcie, jeszcze nic zrobionej tego. Ale myślę, że tak każdy VIP będzie kosztował tak 400-500 robux, bo to będzie tak OP. Więc no warto, słuchajcie, sobie tak wziąć udział, wbijajcie na Discorda, Discord gdzieś Roksek. Link też macie w opisie, zapraszam. A my słuchajcie, po prostu przechodzimy już do gierki. Okej, słuchajcie, jeszcze na starcie chciałem wam mega podziękować za 2000 faworytów pod gierką jeszcze przed premierą. Jeszcze pewnie kilka dobrych tygodni zostało do premiery, więc możecie sobie zostawić faworytów, słuchajcie, follow oczywiście, bo jak będą konkursy, jak będzie jakiś live, to też to jest wymagane, więc warto zostawić. Ja to bardzo sprawdzam. A słuchajcie, no fajnie było być tak 2,5 tysiąca faworytów, może 3000. Liczę na was, słuchajcie, link w opisie do gierki macie, zapraszam. A my po prostu chyba sobie wbijamy, słuchajcie, jazda, też za jakiś czas, myślę, że tak do 2 tygodni, może tak do półtora tygodnia pojawi się grafiki, pojawi się ikona, pojawi się miniaturka, też będziemy zamawiać. Okej, mamy i słuchajcie, mamy ładowanie, mamy pierwsze ładowanie. Myślę, że wygląda to całkiem fajnie. Jeszcze nie ma muzyki, nie ma, słuchajcie, muzyki świątecznej, która też będzie. Ale wygląda moim zdaniem bardzo ładnie, te logo, wszystko. I mamy, słuchajcie, uwaga, uwaga, i biegną Roxki, to jeszcze będzie zmienione, to słuchajcie jest faza testowa, okej? To będzie zmienione, nie wiem, czy to zrobić albo na świąteczne postacie, albo na waszych znajomych, to by było fajne. Tylko nie wiem, czy uda nam się coś takiego zrobić, ale słuchajcie, sobie biegną, jak widzicie, z tego portalu wybiegają i oni sobie biegną, jak widzicie, tak jak ja aktualnie. Biegną sobie tutaj z zabawkami, po prostu, jak widzicie, mamy zabawki, chyba taka czuszka coś się zbugowała. Chyba nie poleciała tak jak miała, tak zresztą. To też będzie, słuchajcie, na całym latać, to jeszcze nie jest skonfigurowane. Ale jak widzicie, lecą sobie zabawki tutaj różne, na przykład mamy tutaj rakietę, jakiś tutaj pada do gier, mamy traktora, rakietę kolejną, jakieś autko, mamy, słuchajcie, kręgla, kostkę jakąś, kostkę na przykład, kulę do kręgli mamy, słuchajcie, piłkę. Jest tego naprawdę, naprawdę dużo. Ja sobie teraz zajmę, słuchajcie, slota. Okej, mamy slota. I jak graliście, słuchajcie, w takie podobne gierki, na przykład to chyba symulator pralni, był symulator kucharza, piekarza, takie, słuchajcie, gierki, to nie będę wam musiał tego mega tłumaczyć, ale ogólnie to, słuchajcie, gierka, w której, wiecie, mamy naszą bazę, jak tak, no ja to nazywam stację po angielsku, takie po prostu stoisko, które będziecie mogli edytować, znaczy dodawać dekoracje w sumie, to takie nie edycja, ale dodawanie dekoracji.
I słuchajcie, ogólnie to działa tak, że po prostu bierzecie sobie, słuchajcie, jakieś zabawki. Tu jest teraz za daleko, muszę sobie podejść trochę. Okej, bierzemy sobie, słuchajcie, to, bierzemy to, bierzemy to. Dajmy te klocki, weźmy to jeszcze sobie tutaj nie będzie pojawiać, znaczy to się będzie tutaj pojawiać, sorry, co ja gadam, to się będzie tutaj pojawiać. Po prostu robiliśmy to na szybko, żeby po prostu wam pokazać ten koszyk i jeszcze tutaj tego nie ma, ale to się będzie tutaj pojawiać. Okej, teraz oczywiście jak mamy już fulla koszyka, też tutaj powinno być to gdzieś napisane, gdzieś to się napisze. Teraz słuchajcie, lecimy sobie tutaj do fabryki, dajemy nasze zabawki do fabryki i teraz słuchajcie, dzieje się po prostu, tutaj ta fabryka ogólnie przetwarza, co nie? Ten typ sobie tutaj leci, leci, jeszcze jakiś dźwięk trzeba załatwić do tego. I słuchajcie, to ogólnie sobie przetwarza, zamienia naszą, jakby naszą fabrykę ogólnie, nasze zabawki w fabryce na prezent. Po prostu to pakuje, chyba każdy rozumie. I słuchajcie, jak się to skończy, to prezent, jak widzicie, jest zapakowany, tak? Mamy zapakowany prezent, więc bierzemy go. Okej, claimujemy po prostu, klikam C i mamy teraz, słuchajcie, prezent, tutaj jeszcze, a animacja się zbugowało. Okej, nie, animacja się zbugowała, jeszcze muszę tylko tam powiedzieć, tylko jeszcze zbugowała. Ale ja myślę, teraz powinien ten prezent po prostu się trzymać, jakbyście mieli kolejny prezent, to będzie on na tym jakby, czyli będzie taka wieża budować. To jest moim zdaniem mega spoko. <laughs> O nie, nie wiem, że tak się zbugowało. Ale dobra, tak czy inaczej, słuchajcie, wydaje mi się, tak to wygląda. Teraz lecimy do sela, który no jeszcze nie działa, więc aktualnie, no co ja z tym mogę zrobić? No chyba muszę po prostu zresetować charakter, myślę. Okej, teraz zdjemy może lepiej. I po prostu, słuchajcie, pokażę wam jeszcze shop i mapę. Na razie crate'ów wam nie chcę linkować, tam nie wchodzę nawet. Mamy jeszcze GUI oczywiście, słuchajcie, settingsy. Moim zdaniem mega ładne animacje są. Okej, tak po prostu do włączania, okej. Tu mamy, słuchajcie, profil jeszcze. Na razie tylko, jak widzicie, no nie jest gotowe, tu jeszcze ikony trzeba pozmieniać. To się tylko nie będziemy zmieniać. Okej, Twitter oczywiście, słuchajcie, kociki jakieś fajne. Jeszcze animacja do tego. Mamy jeszcze shopa, który jeszcze nie jest, słuchajcie, zrobiony. Nie będzie czegoś takiego jak Triple Stars, to jest takie po prostu początkowe. To będą Game Passy, o będzie tak w to ogólnie, gdzie po prostu zjeżdżacie sobie na dół i tutaj możecie sobie kupować. Wydaje mi się, że to jest spoko opcja, napiszcie, co sądzicie, czy wolicie na przykład takie z przyciskami, czy po prostu zjeżdżacie na dół i po prostu tyle. Ale dobra, oczywiście jeszcze mamy, słuchajcie, shop, który jest moim zdaniem przekozacki, bo... Ej, co się stało? To tak nie miało wyglądać, czekajcie, <laughs> mała przerwa techniczna. Dobra, już wszystko, słuchajcie, działa, nie wiem, co się stało, jakiś klocek się obrócił po prostu. I słuchajcie, ogólnie mamy, jak widzicie, shop. Mamy w shopie wszystko rozpisane. Proszę, możliwe, że słuchajcie, to zrobię jeszcze tłumaczenie na polskie, a to się jeszcze zobaczy. Po prostu mamy czas pakowania maszyny, mamy, słuchajcie, pojemność maszyny, ile zabawek zmieści, multiplayer, bo słuchajcie, coraz lepsze maszyny, coraz więcej hajsu. Mamy jeszcze, słuchajcie, size'a, czyli po prostu no, niektóre maszyny będą na jeden size, po prostu na jeden klocek, a niektóre będą na dwa i to będzie spoko. Bo wiecie, w niektórych grach macie taki XXL, tu będzie to inaczej. Na razie więcej wam nie pokazuję, to do Galaxy, dobra, do Mushroom, bo już wam ją pokazałem. Na razie nie chcę więcej linkować, słuchajcie, takie maszyny mamy normal, mamy gold, candy, mamy, słuchajcie, toxic, water, galaxy i mushroom. Dalej nie linkuję, to jeszcze ciastka, widzicie, i czekoladę, ale słuchajcie, więcej nie chcę linkować. Oczywiście takie fajne animacje macie, o, na przykład Bison macie animacje, więc całkiem spoko. I słuchajcie, jak sobie właśnie już zakupicie, to teraz sobie idziecie tutaj, gdzie ja, idziecie na właśnie waszego plata, macie edit. I teraz będziecie wybrać sobie maszynę, na przykład taką Sobie weźmy i możecie ją gdzieś postawić, na przykład tutaj sobie ją postawmy. No i mamy, słuchajcie, Galaxy. I to jest spoko moim zdaniem. Możemy sobie oczywiście wyłączyć teraz i mamy, słuchajcie, Galaxy taką. No fajnie to wygląda. Możemy jeszcze na przykład sobie wziąć deser. Deser, słuchajcie, już jest taka, że ona ma, jak widzicie, dwa więcej. Znaczy dwa więcej, cega, bardziej po prostu jest taka podwójna. Po prostu będzie, słuchajcie, taka pierwsza, będzie taka druga, a potem będzie taka wielka podwójna. No, ale na razie nie chcę likować, więc słuchajcie, to tyle ogólnie mam. I słuchajcie, tak będziecie mogli stawiać. Jeśli tu mamy takie różowe klocki, to takie bardziej ciemniejsze są na te właśnie pojedyncze, a te jaśniejsze, tego normalnie będzie oczywiście widać, ale one są na te właśnie większe. Więc myślę, że spoko. Jeszcze, słuchajcie, uznałem, że wam trochę polatam po mapie, bo chcielibyście pewnie zobaczyć sobie mapki trochę. Więc lecimy. I słuchajcie, ogólnie mapka się tak prezentuje. Widzicie, mamy 8 serców, jak widzicie, czyli na 8 po prostu osób będzie serwer. Tu macie na środku oczywiście zabawki sobie będą latać. O, kaczka się... <laughs> Co jest tą kaczką? Ej, co się z nią dzieje? O, dobra, obróciła się. I oczywiście będzie tak multum, to ich będzie full. Dalej oczywiście sobie możemy polatać, mamy selo, taki shopping ogólnie. Shopping, taki budynek bardziej. Okej, co jeszcze dalej mamy? Tu mamy, słuchajcie, jakieś bałwany, widzicie. Tam wam tego nie pokazuję, bo tam jest ten shop właśnie. Tu mamy crate'y, do których na razie nie przejdę. Tu mamy shop oczywiście, tu mamy ten portal wielki. Z tego portalu jeszcze, słuchajcie, będzie coś wychodzić prawdopodobnie. Takie eventy będą co jakiś tam czas. Ale na razie tego nie pokazuję. Okej, dalej widzicie, mamy no, oczywiście te góry. To będzie ogólnie obiekt zamknięty. Jakaś duża mapa nie jest, ale słuchajcie, ma dużo detali, naprawdę. Ma, słuchajcie, dużo detali, jakieś te bombki, jak widzicie, ma, na przykład, słuchajcie, taką linkę ma. Nie, no to jest, słuchajcie, no moim zdaniem mega. Ja lubię strasznie detale, więc moim zdaniem to jest strasznie mega, jakieś, słuchajcie, to, no, ma na przykład takiego ciaska. No, pięknie wygląda, naprawdę pięknie. No oczywiście jeszcze będą topki, słuchajcie, oczywiście jakieś takie, no zwyczajne, wiecie, jakiś total detail player takie, jakiś Robux Pet, coś takiego będzie. I słuchajcie, no ogólnie tak to się prezentuje. Będzie jakieś easter eggi jeszcze porobiłem, ale teraz się, no jeszcze nie wiem, gdzie nie będę tego oczywiście pokazywał. Także ogólnie teraz, słuchajcie, każdego bym poprosił, napiszcie, jak oceniacie tą mapę świąteczną. No moim zdaniem jest, słuchajcie, mega. Moim zdaniem jest to najładniejsza mapa, jaką mieliśmy ogólnie w grach, w naszych grach po prostu. Jest ona po prostu, słuchajcie, no piękna, patrzcie, ten śnieg, to wszystko, no jest pięknie. Oczywiście, słuchajcie, jest taki po prostu, taki, no wiecie, takie świąteczny, co nie? Jest tak świąteczny, jeszcze będzie muzyka świąteczna i będzie to bardzo ładnie, słuchajcie, wyglądało. Także słuchajcie, ogólnie to na tyle w tym odcinku, nie chcę was za dużo likować. Napiszcie, że wam się podoba, pamiętajcie o wzięciu udziału w konkursie na Discordzie, link oczywiście w opisie. Pamiętajcie jeszcze, słuchajcie, na mojego Instagrama, może tam coś wrzucę, może, słuchajcie, <laughs> reaktywuję tego Instagrama kiedyś. Tak samo na grupkę oczywiście pamiętajcie, linki wszystkie macie w opisie, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jak tutaj się do końca napiszcie hashtag prezent wykonać to serduszko, a my, słuchajcie, widzimy się po prostu w kolejnym filmie, więc zobaczcie, trzymajcie się, no i cześć! Ja to będzie film jeszcze dzisiaj wieczorem, bo Pet Simulator.